Dziś tu na ambonie miał stać ksiądz Artur, przewodnik grupy czwartej, ale tak wyszło, że zerwał sobie ścięgno. Niestety nie może być z nami tu i teraz. Jest, łączy się duchowo i przesyła serdeczne pozdrowienia całej pielgrzymce diecezji legnickiej na Jasną Górę. Jest z nami duchowo, ale na ambonie stoję ja. I zastanawiałem się, co powiedzieć. Trzeba powiedzieć homilię. Ale co na tej homilii przekazać? Jak odnieść się do słowa, Słowa Bożego, którego przed chwilą słuchaliśmy? Miałem na początku pokusę, że może ksiądz Artur napisałby list, a ja bym go wam teraz odczytał. Na pewno ucieszyłby się wtedy ksiądz Łukasz, przewodnik piątki, bo wiemy, że jak jest list w kościele, to jest długo. A ksiądz Łukasz prosił, żebym długo mówił, bo ludzie potrzebują odpocząć. Pielgrzymi się zmęczyli ulewnym deszczem i teraz muszą nabrać sił. A długa homilia na pewno w tym pomoże. Ale no wiemy, jak to jest z listami w kościele, więc z miłości do was no, zrezygnowałem z tego pomysłu i pomyślałem sobie, że jest zatem potrzebny jakiś gadżet, że jak nie wiadomo, co powiedzieć, to trzeba znaleźć jakiś gadżet, bo jak jest gadżet, to można mówić o gadżecie, a potem zawsze jakimś jednym zdaniem się spuentuje i coś o Panu Bogu się powie. Nie? Mam ze sobą gadżet. Jest to zielona gałązka. Ten gadżet nie jest przypadkowy. I nie jest przypadkowy dlatego, że akurat dzisiaj mszę ma grupa właśnie zielona. To nie dlatego wziąłem zieloną gałązkę. Nie dlatego, że dzisiaj mają prymicję bracia neoprezbiterzy i na przykład na koniec kazania mógłbym wręczyć tę gałązkę jako taki bukiet, prezent. To też nie dlatego, ale z innego powodu. Z tego powodu, że dzisiaj Ewangelia zabrała nas, zaprowadziła nas do Nazaretu. Nazaret to miasto w Izraelu, miasto, które swoją nazwę zawdzięcza hebrajskiemu słowu necer. A necer po hebrajsku znaczy właśnie zielona gałązka.
Trafiłem z gadżetem. A zielona gałązka w Biblii po raz pierwszy występuje w Starym Testamencie w Księdze Rodzaju wtedy, gdy pojawia się postać Noego. Noe na arce uratował swoją najbliższą rodzinę. <clears throat> Gdy przestał padać deszcz, gdy cała ziemia była pokryta wodą, a woda zaczęła wreszcie opadać. Noe czekał z nadzieją na to, że wreszcie arka będzie mogła gdzieś osiąść na stabilnym gruncie, że będzie mógł zacumować i że życie będzie mogło wrócić na ziemię. Ziemię już oczyszczoną z grzechu. Ziemię, która została pozbawiona zła. Zło zostało zatopione w wodach potopu. I wysłał gołębicę na zwiady. I gołębica przyniosła mu właśnie zieloną gałązkę. Wtedy to było drzewo oliwne, teraz to jest chyba dąb. Zielona gałązka Noemu dała nadzieję, że czas, kiedy zło rządziło światem, się skończył. Że teraz będzie już mógł bezpiecznie żyć, że teraz będzie mógł się rozwijać on i jego rodzina, że teraz będzie mógł być szczęśliwy. Do zielonej gałązki dzisiaj dociera, do Nazaretu dzisiaj dociera święta rodzina. Jezus, Maryja i Józef. I tam w Nazarecie Pan Jezus spędził dobrych kilkadziesiąt lat swojego życia, pewnie dwadzieścia parę lat swojego życia. Nic ewangeliści nie piszą, co on tam w Nazarecie w czasach swojej młodości robił. Wiemy na pewno, że dorastał, dojrzewał, rozwijał się, pracował, rozmawiał z ludźmi, spotykał się z ludźmi, modlił się. Przygotowywał się do tego, aby mógł wypełnić zadanie Mesjasza, aby mógł wypełnić wolę Ojca. Czas Nazaretu, życia w Nazarecie był dla niego, czy dla jego rodziny, taką właśnie symboliczną zieloną gałązką. Bo trafił tam po ucieczce do Egiptu, po czasie emigracji, wtedy, gdy musiał wcześniej uciekać przed Herodem, który chciał go zabić. I tam, w Nazarecie, jego rodzina znalazła schronienie. Nazaret był dla nich przestrzenią nadziei.
Czasem i miejscem, w którym mogli doświadczyć Bożego błogosławieństwa. I to błogosławieństwo przejawiało się właśnie w możliwości bezpiecznego życia, w możliwości rozwoju, w możliwości doświadczenia tego wszystkiego, czego trzeba było się nauczyć, aby później On mógł oddać za nas z miłości swoje życie. W pewnym sensie możemy powiedzieć, że jesteśmy na pielgrzymce, bo też szukamy nadziei. Bo też chcemy odnaleźć nasz Nazaret. Miejsce, które będzie dla nas źródłem nadziei. Miejsce, które pomoże nam żyć w doświadczeniu pokoju, bezpieczeństwa, sprawiedliwości. Tak, abyśmy mogli się swobodnie rozwijać, tak, abyśmy mogli kształcić swoje talenty. To wszystko po to, abyśmy mogli żyć na chwałę Pana Boga, abyśmy mogli być szczęśliwi, abyśmy mogli osiągnąć zbawienie. Ta zielona gałązka niech dzisiaj nam, teraz, pielgrzymom, przyniesie nadzieję, że na pielgrzymkowej trasie, tak jak Noemu, <clears throat> przyjdzie może chociaż jeden dzień bez deszczu. Niech ta gałązka też przyniesie nam nadzieję na to, że uda się nam bezpiecznie dotrzeć do celu, jakim jest Jasna Góra, a później uda się nam wrócić do naszych domów, do naszych rodzin i tam wprowadzać to poczucie, doświadczenie bezpieczeństwa, doświadczenie łaski, doświadczenie życia w miłości. Ale ta zielona gałązka nie tylko ma symbolizować te zewnętrzne warunki, których możemy doświadczyć dzięki Bożej miłości. Ta zielona gałązka ma także nas motywować do tego, abyśmy chcieli, jak Chrystus w Nazarecie, rozwijać się, wzrastać i uczyć się żyć zgodnie z wolą Bożą, żyć dla drugich. Święty Paweł dzisiaj w fragmencie listu do Kolosan, którego słuchaliśmy, <clears throat> podaje konkretne wskazówki, które mają nam pomóc żyć nadzieją. Nie czekać z założonymi rękami, aż Pan Bóg wszystko zrobi.
I te wskazówki, skoro jesteśmy teraz na pielgrzymce, chyba w szczególny sposób musimy jakoś dopisać do, re-, do regulaminu pielgrzymki. Trochę sparafrazuję świętego Pawła. Jako pielgrzymi, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, w dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. I niech te słowa świętego Pawła będą dla nas na naszej pielgrzymce z jednej strony zobowiązaniem do tego, aby wprowadzać nadzieję w życie innych pielgrzymów, aby budować atmosferę nadziei w czasie pielgrzymki, ale z drugiej strony niech one już teraz pokrzepią nasze serca, że Pan rzeczywiście jest z nami i że my, doświadczając tu i teraz Jego dobroci, sami jesteśmy w stanie, jak On, okazywać dobro, miłosierdzie innym. Na to zaś wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. Nie wiem, czy ksiądz Łukasz będzie zadowolony, ale... Ach. Za rok, jak będzie jedenastka, to damy radę.